Cześć, jestem Konstancja, jestem zabukowana do poranka i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na tym kolejnym filmie. A dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym mini podsumowaniem autorki, ponieważ ostatnio zrobiłam podobny film na temat książek Marty Bijan, a teraz biorę na tapetę kolejną Mikę Modrzyńską. I powiem Wam szczerze, że ten format bardzo mi się podoba, ponieważ poprzez książki danej autorki, danego autora mogę zobaczyć, jaką drogę przechodzi, jak to się wszystko rozwija, styl, historię, jej wyobraźnię i przekazywanie treści. U Marty Bijan akurat było bardzo jednostajnie, ze względu na to, że moim zdaniem jej styl jest naprawdę bardzo dobry, więc tutaj po prostu kwestia treści i czy ona do mnie dotarła, czy niekoniecznie. A jeśli chodzi o Mikę Modrzyńską, mam wrażenie, że tutaj będzie bardziej urozmaicone. Tutaj będą 4 książki. Każdą właśnie ostatnio przeczytałam, mamy przygotowane notatki, także myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Pierwszą książką, którą chciałabym Wam przedstawić, jest to Welesówna. Myślę, że to jest ogólnie debiut tej autorki i od razu Wam mówię, że ta książka kompletnie mnie zadziwiła, ponieważ nie miałam co do niej, mimo tego, że nie miałam co do niej żadnych oczekiwań, to nie byłam na to przygotowana.
Cześć, z tej strony Konstancja, montażystka z przyszłości. Muszę Was bardzo przeprosić, ponieważ no tak to jest, jak się robi research dopiero po tym, jak przeczytało się książki, bo coś mnie tknęło i Mika Modrzyńska zadebiutowała w 2022 roku z kompletnie inną książką. Także to nie są jej wszystkie książki, to są te jej najnowsze od roku 2024, więc bardzo przepraszam, moja wina, nie sprawdziłam, ale mam nadzieję, że i tak filmik się będzie Wam podobał.
To nie jest książka young adult, to nie jest książka dla takich nastolatków, wiecie, 16-17 lat. Powiedziałabym raczej, że to jest właśnie książka dla tych młodszych odbiorców, powiedzmy 12-13, dlatego <laughs> kiedy ma się tyle lat, ile ja mam, <laughs> to trochę inaczej się to wszystko odbiera. Niemniej, główną naszą bohaterką jest Ted, która uczęszcza do liceum i jest zwyczajną nastolatką, która ma problemy w nauce. Oprócz tego, że od swojego chyba trzeciego albo czwartego roku życia widzi demony. I te demony się do niej garną, chcą jej pomocy, no ale ona nie chce im pomagać. Chce normalnego życia, więc stara się odciąć od tego świata do momentu, aż jej nauczycielka matematyki ginie w niewyjaśnionych okolicznościach, a jej przyjaciółka dostaje miano zaginionej. Więc ona chcąc nie chcąc musi zacząć współpracować z tymi demonami, musi zacząć współpracować z nowym nauczycielem matematyki, młodym chłopakiem, lat 22 albo 23, który właśnie też podpisał pakt z Welesem, czyli takim bogiem śmierci i demonów i bydła. Bogiem śmierci i bydła, o teraz tak. I razem starają się rozwiązać tę historię. I uważam, że to jest najgorsza książka Miki Modrzyńskiej. Może dlatego, że to jest debiut, właśnie, że ta historia moim zdaniem była niedopracowana. Nie biorę tutaj pod lupę tego, że to jest dla młodej publiczności, bo książki dla młodej publiczności też mogą być super napisane, super zedytowane i mogą mieć super historię. W tym przypadku ta historia była dla mnie Bardzo słaba, z tego względu, że ta bohaterka została rozpisana na bardzo naiwną, nawet na to, że ona ma te 18 lat, to nawet na jej wiek była bardzo naiwna, zero instynktu samozachowawczego, same głupie decyzje, trudno mi było jej dopingować, ale jednocześnie ze względu na to, że autorka dała jej takie cechy, które ja bardzo sobie cenię, jak na przykład jest bardzo dobrą starszą siostrą, pomaga swojej mamie, jest po prostu taką przykładną córką, siostrą, przyjaciółką, że jednak z nią sympatyzowałam. Więc tutaj były te dwie różne drogi. Ta historia nie do końca mi podpasowała właśnie przez budowę tego, że no, to jest budowa cepa. Tutaj nic nie mogło nie zaskoczyć. Nie miałam żadnego efektu wow. Od razu się domyśliłam, co się stało z przyjaciółką. Wszystko było takie bardzo wypisz, wymaluj, dlatego nie bawiłam się dobrze na tej książce. Już właśnie mówię, abstrahując tutaj, jeśli chodzi o wiek, w który celowała Mika Modrzyńska, niemniej, znowu tutaj nie jest tak, że ja zawsze będę mówiła same minusy. Postaram się zawsze mówić i plusy, i minusy. Z plusów powiem, że ta książka jest bardzo dobrze napisana. Mimo tego, że treść jest taka se, według mnie nie przypadła mi do gustu, ale sam styl, samo pisanie autorki wtedy zdobyło bardzo dużego plusa i z chęcią sięgnęłam po kolejną część, byłam zaciekawiona, jak to się wszystko rozwinie, ponieważ tutaj jest miękko, lekko, przyjemnie, swojsko. Ci bohaterowie odzywają się do siebie tak, jak powinni, czyli są nastolatkami, są młodymi osobami, starsze osoby inaczej się wypowiadają, nastolatkowie inaczej się wypowiadają, jest ta różnica generacyjna fajnie nakreślona, zwłaszcza że cała sytuacja, cała w ogóle tutaj opowieść rozgrywa się na mazurskiej wsi Brzuska. I tutaj mamy takie typowo wiejskie zabobony, ploteczki, takie wiejskie babeczki, które się spotykają u kosmetyczki i muszą powiedzieć coś o Zosience z 1A i tak dalej. I to jest super fajny jest vibe tej książki. I mimo tego, że właśnie ten jakby główny wątek mi nie podpasował, to ta cała otoczka naprawdę zrobiła robotę. I jak sięgałam po drugą część Welesówny, to miałam takie okej, może to nie będzie jakby znowu coś pode mnie, ale nie miałam takiego odrzutu, bo ten styl, te właśnie te wiejskie <laughs> klimaty naprawdę do mnie dotarły i miałam chęć po prostu wejść jeszcze raz w tą historię. Druga książka to właśnie drugi tom Welesówny i tutaj mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że ta książka jest o wiele lepsza niż pierwsza część. Tutaj widać, że ta autorka o wiele lepiej czuje się z tym piórem, wyewoluowała też jeśli chodzi o tworzenie postaci. Jeśli chodzi o samą fabułę, to Ted, nasza główna bohaterka, pogodziła się ze swoim dziedzictwem, tym, że jest Welesówną, pomaga demonom, ale w nocy za dnia pomaga mamie w zakładzie kosmetycznym, przygotowuje się do matury, co jest bardzo trudne i stara się uporać z tym, że jej najlepsza przyjaciółka wyjechała z Brzózki i po prostu czuje się samotna. I wiecie, to życie się jej toczy, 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 aż do momentu, gdy niewinne demony po prostu znikają i nie wiadomo, co się z nimi dzieje. I Welesówna musi rozwiązać tą zagadkę. I ponownie, to dalej jest książka dla nastolatek, nastolatków, zwłaszcza tych młodszych. I tutaj od razu mogę Wam powiedzieć, że jeśli macie kogoś w tym wieku, zwłaszcza dziewczynki, i szukacie dla niej książki, która nie romantyzuje toksycznych zachowań, która właśnie nie ma za bardzo wątku romantycznego. Tutaj jest taka, wiecie, takie zauroczenie, ale nie jest ono głębokie. Nie ma mafii, nie ma, wiecie, jakichś tych nielegalnych wyścigów. Po prostu zwykła książka fantasy dla nastolatków. Myślę, że ta pozycja jest idealna, naprawdę. Tu nie ma żadnych toksycznych zachowań, nie ma żadnych krwistych tutaj szczegółów. Jest super. Ekstra wyważone i gdybym ja miała komuś kupić właśnie jakiejś dziewczynce w wieku 12-13 lat jakąś książkę, która by ją miała zainteresować, myślę, że to jest odpowiedni wybór. Wracając, ale myślę, że nie muszę wracać, bo cały czas będziemy się kręcić wokół tego. Niemniej ta książka moim zdaniem też jest o wiele lepiej skonstruowana. Ta zagadka dalej nie jest jakaś taka, wiecie, zagmatwana. Dalej to nie jest ten rodzaj literatury i fabuły. Niemniej byłam o wiele bardziej zainteresowana niż w pierwszej części. Poza tym Ted straciła tą swoją taką głupotę i naiwność. Owszem, dalej jest tą nastolatką, dalej popełnia błędy, ale stara się zachowywać tak odpowiednio do swojego wieku i to widać i już mnie to tak bardzo nie irytowało i z większą przyjemnością po prostu czytałam tą książkę i tą historię. Uważam, że Mika Modrzyńska bardzo fajnie, jeszcze raz muszę to podkreślić, stworzyła te wiejskie taką, wiecie, aurę, jak te właśnie babeczki plotkują. Ja bawiłam się na tym ekstra, zważywszy, że właśnie mama głównej bohaterki ma ten zakład kosmetyczny, w którym Tosia pomaga i ona właśnie rozmawia z tymi babeczkami i one tam ją podgatują, a bo mój Waldeczek, a mój, wiecie, Krystianek. I to jest tak zabawne. Ja naprawdę miałam taką lekkość, kiedy czytałam tą historię. I miałam taki trochę powiew świeżości, bo wiadomo, jak na co dzień ja czytam kryminały, ciężką fantastykę, romantazy i nagle wróciłam do tych lat nastoletnich i przeczytałam taką książkę dla nastolatków, ale taką, wiecie, prawdziwą książkę dla nastolatków, tak jak mówię, taka, która nie romantyzuje jakichś toksycznych zachowań, tylko jest taka przyjemna i lekka. Odetchnęłam. Dlatego polecam tę książkę zakupić dla młodszych sióstr, kuzynek, siostrzenic i tak dalej.
Myślę, że to byłby super pomysł i nawet wiem, że jak córeczki moich przyjaciółek zaczną dorastać, to będę miała te książki po prostu na uwadze. Choć jeszcze trochę lat zostało, żeby mogły czytać też takie książki. Niemniej super, naprawdę pod tym względem nie mogę powiedzieć ani złego słowa, ponieważ bawiłam się lepiej niż na pierwszej części, jest bardzo fajnie skonstruowana, lekki, przyjemny styl, zrozumiały, bohaterowie fajnie rozrysowani i ta historia taka z wiejskim sznytem naprawdę robi robotę. Trzecia książka to W magii pochowana. I tutaj już na wstępie, na dedykacji wiemy, że autorka trochę zainspirowała się Sabriną, nastoletnią czarownicą, ponieważ tutaj nasza główna bohaterka ma rudawe włosy, nie radzi sobie do końca z magią i ma dwie cioteczki, które akurat w tym przypadku nie mają magii i ją starają się powstrzymać przed używaniem tych zaklęć, ponieważ trzeba tutaj zaznaczyć, że każda magia ma swoją cenę i ona najczęściej jest bardzo krwawą ceną. Poza tym mamy wczesne lata 2000 i to jest trochę moja wina, bo ja nie doczytałam tego w opisie, że są wczesne lata 2000 i jak czytałam tą książkę, to tak się zastanawiałam, kiedy to jest obsadzone, bo były telefony, które mają zielony ekran, że najnowszy hit Wes Agnieszka i ja naprawdę musiałam aż wygooglować. <laughs> A później się okazało, że wszystko było w opisie i to była po prostu moja wina, że nie byłam zorientowana, co dokładnie czytam. Moment, w którym poznajemy naszą główną bohaterkę, jest bardzo trudny dla niej, ponieważ stara się pozbierać po dwuletnim związku i tutaj mamy też fajne takie wprowadzenie, że nasza główna bohaterka była w związku z inną dziewczyną, więc też takie dość odświeżające, jeśli chodzi o tego typu literaturę. I ona jest taką typową bohaterką, której ja zazwyczaj nie lubię i bardzo się męczyłam w tej książce przez tak 1/3 treści, ponieważ jest ona nieśmiała, zahukana, niepewna, taka szara myszka. Nienawidzę motywu szarej myszki. Ja nie lubię, wiecie, tu nie chodzi o to, że każda bohaterka ma być przebojowa, charyzmatyczna, taka, wiecie, niebezpieczna. Nie. Ja lubię, jak bohaterki są normalne, czyli owszem, czasem są takie, czasem takie, tu pokażą pazur, tu się wycofają. Wiecie, jak w normalnym życiu. A takie kreowanie szarej myszki, która nagle tutaj pokonuje cały szwadron wojowników, do mnie w ogóle absolutnie nie przemawia. I tutaj to jest ten taki duży minus według mnie tej książki, ale to już jest personalne, bo po prostu subiektywnie ja nie lubię takich historii. Niemniej, wracając, przez pół tej książki ja się męczyłam. Właśnie ze względu na to, że do końca nie wiedziałam, co się dzieje, bo ona jest tutaj zahukana, Cierpi po tym zerwaniu, zostaje zaproszona przez dziewczyny na majówkę. Te dziewczyny są jakieś dziwne, bo one próbują grać czarownicę i że one mają kowen, ale jest majówka, jakieś tam święto, takie najważniejsze, jeśli chodzi o czarownicę, nie pamiętam jego nazwy, więc one będą czarować, ale Laura nie musi. Wiecie, jakby w ogóle nie rozumiałam, do czego my dochodzimy. Jaki jest cel tej historii? Czy po prostu tego, że ona jest tą czarownicą i nie czaruje, czy tego, że ona cierpi po tej utracie tej dziewczyny, a uwaga, ta dziewczyna, ta była dziewczyna też jedzie na tą majówkę. Nie umiałam się odnaleźć. Ale później przyszedł ten moment przełomowy, kiedy okazuje się, że nasza główna bohaterka ma być ofiarą tego kowenu, żeby te dziewczyny przejęły magię Laury. I wtedy zaczyna się prawdziwa zabawa. Ale od razu to muszę powiedzieć, że to nie jest książka dla tych młodszych nastolatków, co ja powiedziałam wcześniej w przypadku Welesówny, ponieważ i tutaj też jest bardzo duży plus, ponieważ Mika Modrzyńska od razu na pierwszej stronie powiedziała, że w tej książce jest bardzo dużo krwi, bardzo dużo takich, wiecie, ostrych obrazów, które nie są skierowane do najmłodszej publiczności. I ja to potwierdzam. Ja się bawiłam na tym bardzo dobrze, na tej drugiej połowie, bo jest taki jeden film, ja go muszę znaleźć. Tylko jak ja go znajdę? Po kim ja to znajdę? O, już wiem, po aktorze, bo tam gra aktor z Euforii. Nie, nie z Euforii, z Wikingów. O, jest. Gdy stawka jest wysoka. Nie, to nie jest to. <laughs> Tak, jest. Jest to film Final Girl. I to jest o tym, że czterech przyjaciół bierze w taki udział w polowaniu, wybierają sobie ofiarę, puszczają ją do lasu i starają się na tą osobę zapolować. I jest ta jedna dziewczyna, która okazuje się jeszcze bardziej psychiczna niż oni. I ta druga połowa książki w Magii Pochowana trochę mi to przypominało, że one chcą zapolować na Laurę, a okazuje się, że Laura trochę poluje na nich, <laughs> żeby się wydostać i używa do tego magii, która, tak jak powiedziałam, ma zawsze swoją cenę i to jest krwawa cena. I to druga część to jest po prostu jakiś kataklizm pełen czerwieni, flaków i oderwanych głów. I do tego trzeba się przygotować, ale jednocześnie ja się super bawiłam na tej drugiej części książki. Nie wiem, jak możecie to zrozumieć, jeśli chodzi o mój charakter, kiedy właśnie Wam to mówię. Może nie wchodźmy w szczegóły, ale naprawdę byłam ciekawa, co się będzie dalej wydarzało i jaka będzie kulminacja całego tego spotkania. I powiem Wam, że się nawet zdziwiłam. Więc pod tym względem muszę przyklasnąć Mice Modrzyńskiej, ponieważ nie spodziewałam się, że tak źle zapowiadająca się książka, bo od razu Wam to powiem, początek mnie naprawdę odrzucał. Ja nie chciałam tego czytać.
Czytałam wtedy z takiej czystej przekory, że stwierdziłam, że ja przeczytam te książki, ale ta druga połowa naprawdę mi to zrekompensowała i wybiła się. I ja wiem, że ja będę tak czasem sobie wracała myślami do tej książki i to jest chyba pierwsza część w ogóle serii, nie wiem, tak mi się wydaje. I jeśli będą kolejne części, na pewno je przeczytam. Z samego tego faktu, czy dalej mnie zadziwi tym takim, wiecie, tą czerwienią i flakami. Czwarta książka jest najbardziej w moim typie, ponieważ był tutaj jako kryminał. Jeśli chodzi tutaj o ten wątek kryminalny, on nie był aż tak rozbudowany, ale książka to jest Światła, Kamera, Zbrodnia. I opowiada o ponad 50-letnim aktorze, który zaprasza do siebie dziennikarkę i chce opowiedzieć swoją historię, żeby ta dziennikarka stworzyła jego biografię. Ponieważ, co jest bardzo interesujące, jego kariera rozpoczęła się od tego, że został oskarżony o popełnienie morderstwa. I cała ta książka to jest prolog do tego, jak to się wydarzyło, że został oskarżony o to i wtedy właśnie jego kariera tak dostała tego piku, tego, wiecie, popchnięta i on wtedy wszedł na te wszystkie salony. Naszym głównym bohaterem jest właśnie Mikołaj, którego poznajemy, kiedy ma 22 albo 23 lata, nie jestem pewna. I on poprzez łóżko przekonuje do siebie jedną agentkę, która bierze go pod swoje skrzydła i wprowadza na salony. I tam jest, że on tam ma jakieś reklamy, takie wiecie, malutkie, jakichś zegarków, ma propozycję, żeby promować znicze, ale takim głównym wątkiem jest to, żeby pokazać to takie, wiecie, to taką plugawość tego celebryckiego życia, że wszyscy sobie obrywają dupę, że wszyscy tak naprawdę wiedzą, kto ma co za uszami i tego nie przekazują dalej, ponieważ wiedzą, że i tak ci ludzie uciekną od odpowiedzialności. To było takie przykre do czytania, że właśnie ten celebrycki świat jest taki właśnie przesączony tym jadem, tymi kłamstwami, jakimiś szwindlami. Więc tutaj tej nutki kryminału za bardzo nie było czuć, ponieważ my wiedzieliśmy, że cała akcja nas wiedzie do tego, że w tym momencie ten jeden z głównych tam bohaterów po prostu zginie, ale za bardzo nie wiedzieliśmy, w jaki sposób i my odkrywaliśmy karty na temat wszystkich bohaterów, jeśli chodzi o manipulacje, o te kłamstwa, o używki i nie do końca właśnie trudno mi jest zdiagnozować tą książkę, ponieważ ja nie wiem, czy to jest kryminał, czy to jest thriller, czy to jest taka zwykła obyczajówka, bo tutaj mamy każdy gatunek połączony. I czy to wyszło? Myślę, że tak. Chociaż nie jest to książka, do której bym wracała myślami i wiecie, chciałabym jeszcze raz ją przeczytać, bo już też nie zrobi takiego efektu, bo już będę wiedziała krok po kroku, ale ciekawie było tak odkrywać karty, które nam przygotowała Mika Modrzyńska, które też odkrywał Mikołaj, a my razem z nim.
Ci bohaterowie nie są głębocy, oni są płytcy, ale myślę, że to też ma swoje odzwierciedlenie w tym całym światku aktorskim i w tym takim klepaniu się wzajemnie po plecach. Ja to oczywiście mogę generalizować. Ja nie znam tego świata, ja nie znam żadnego aktora, nie wiem, jak to wygląda od środka, ale myślę, że Mika Modrzyńska może mieć trochę racji w tym wszystkim, co ona pokazywała, bo to trochę tak pachnie tymi wszystkimi, wiecie, tematami. Ta książka jest po prostu dobra. Nie jest jakimś efektem wow. Nie sprawiła, że zakotrzewiła się w moim myśle. Nie sprawi też, że, wiecie, sięgnę po nią, ale była naprawdę dobra, fajnie mi się ją czytało, przyjemny styl. To mogę podkreślić, jeśli chodzi o tą autorkę, ona bardzo dobrze pisze pod tym względem, że się wbija w tok myślenia swoich bohaterów. I to, co ona chce pokazać, to ona to pokazuje. Jak mieliśmy Welesównię i mieliśmy tą aurę wiejskości tych plotkujących babeczek, oddychaliście tym wiejskim powietrzem. Jeśli chodzi w Magii Pochowana, mieliśmy lata 2000, super jakby wprowadziła te elementy tych wczesnych lat 2000, te telefony stare, te jak, co to były rozmowy na minutę. Naprawdę ona bardzo dobrze, ta autorka bardzo dobrze tworzy taki background tej historii, dzięki czemu my możemy w tym na spokojnie się wbić i trochę tak się, wiecie, rozluźnić i zobaczyć, co nas tak naprawdę otacza. I uważam, że to jest naprawdę bardzo duży plus tej autorki, bo ona nas nie zasypuje tymi rzeczami, ale daje nam takie okruchy, które sprawiają, że naprawdę czujemy się w tych realiach, które ona tworzy. Ponieważ moim zdaniem wielu autorów o tym zapomina. Starają się stworzyć super historię i to im się udaje, ale ta historia jest sucha właśnie bez tego backgroundu. A tutaj Mika Modrzyńska zrobiła moim zdaniem bardzo, bardzo dobrą robotę i też jest fajny rozstrzał jej twórczości, bo tutaj mamy Welesównę, która jest stricte dla młodszych odbiorców. Mamy W magii pochowana. Trudno mi to zinterpretować, jaki jest wiek. Na pewno powinno być 16+. I mamy tutaj też taką książkę obyczajową z elementami kryminału, którą już się wszyscy mogą delektować. I dorośli, i też ci starsi nastolatkowie. Także tutaj bardzo fajny jest rozstrzał tej twórczości i pokazuje, że Mika Modrzyńska ma bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o tworzenie historii na różnych płaszczyznach. Także czy jeśli będą jakieś nowe książki tej autorki, to czy po nie sięgnę?
Tak, z pewnością. To nie będzie mój pierwszy wybór, ale na pewno z ciekawości będę chciała zobaczyć, w jakim kierunku tym razem poszła. Bo właśnie jeśli chodzi tutaj znowu o Martę Bijan, to ona idzie czysto w young adult. Melodia mgieł dziennych była tylko w tym przypadku literaturą piękną, a tutaj ona ma stricte jeden kierunek, w którym idzie i w tym kierunku podąża. A Mika Modrzyńska trochę tu, trochę tam i to jest naprawdę bardzo fajne, bo też pokazuje jej wachlarz możliwości. Także super. Na dzisiaj to tyle. Bardzo się cieszę, że obejrzeliście ten film do końca. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, czy znacie tą autorkę, czy czytaliście jakieś jej książki. Jeśli tak, to co na ten temat sądzicie? A do tego czasu, jak zawsze, zapraszam Was do lajkowania i komentowania. I co? Widzimy się na kolejnym filmie. Pa!